Dzień dobry, witajcie. Mamy analizę Iron Cameramana i dzisiaj sobie dokonamy recenzji tej analizy, tej analizy i tej teorii. Bardzo serdecznie was zachęcam, zostawcie lajka, oczywiście ja u Irona zawsze zostawię lajka i on tutaj po tytule można poznać, że jego prawdziwa moc wróci i będzie it is unstoppable, czyli jest niepokonane, tak, nie do zatrzymania.
Cameraman here.
Jestem ciekaw, co się tu wydarzy.
Today we've got, without exaggeration, a ton
Ale on z tego co chyba zmienił tytuł, bo <clears throat> wydaje się tak, że on tutaj chyba będzie sugerował, ja jeszcze tego nie oglądałem, że prawdziwa moc, ta astromoc G-Mana wróci, więc ciekaw jestem, co się tu wydarzy.
to talk about. First off, Databio's latest video revealed something big. The additional scenes for season 25 will have a total runtime of 15 minutes.
Chyba pierwszą wiadomość taką ekskluzywną dostał Elite, nie?
Taking into account Boom's information that there will be 7 scenes in total, this means each one will last around 2 minutes on average.
15 minut, to jest coś.
That's absolutely insane. Just for comparison, the average length of the additional scenes from season 24, which by the way only had 2, was just 35 seconds.
<clears throat> Wow. To sobie pomyślcie, nie? Że w 24 sezonie, jak on tutaj mówi, było tylko 35 sekund, a teraz w 25, teraz co będzie? Będzie 15 minut prawie. Wow. No to jest mega i być może no to jakoś osłodzi to, że tak długo czekamy jakby na tę wersję, nie?
Now, in season 25, not only
A jeszcze jest jedno, bo on mógł zmienić te sceny, które już były, nie?
has the average length increased fourfold, but the total runtime of all the scenes is a staggering 13 times longer. Here's another example to really understand the scale of this new content. If we take episodes 75 and 76 combined, their total runtime is 12 minutes. Meanwhile, the most
Wow. Ha! Czyli tak jakby dwa odcinki, ponad dwa odcinki będą w podsumowaniu sezonu. O kurde. Mam nadzieję, że tam będzie bardzo dużo loru, nie? Tego świata, żebyśmy poznali tę historię, która się za tym wszystkim kryje.
popular video on Boom's channel, a compilation of episodes 39 through 59, is 20 minutes long. But just the 25th season alone, including the additional scenes, will be approximately 52 minutes long. What's even more
Wow. Myślę, że ponad godzinę będzie miał ten sezon.
surprising is that episode 77, on its own, is already longer than episodes 75 and 76 combined. This strongly suggests that most of these additional scenes will be included in episode 77.
No.
Now let's move on to a spoiler that surfaced
A w ogóle wydaje mi się, że Boom dlatego jakby dłuższe robi te odcinki, bo on zamierza to naprawdę wrzucić w jakąś platformę streamingową i to wszystko na to teraz wskazuje. Jakby może, no to jest kolejny taki, wiecie, poszlaka, która jakby umacnia tę teorię, nie?
Recently. This leak came from a random guy in Discord. At first, many people dismissed it as fake, but later it became clear that it was legitimate. One Mori animator and a leaked chat with Boom, presented in a video, provided the evidence.
No, tutaj potwierdził to.
In the video, we see a conversation where Mr. Boom himself wrote, "Let's see how much people gonna believe you." He was aware that convincing people would be a <coughs> challenge, especially since this guy was just a regular viewer without any history of exclusive leaks.
Ale to jest fajne, ja już o tym mówiłem, słuchajcie, że jakby Boom zaczyna dawać przecieki losowym ludziom z jego Discorda.
But props to him for managing to
To jest fajne, że na przykład ci wielcy youtuberzy nie mają wyłączności ekskluzywnych jakichś rzeczy, tylko on się zaczął dzielić tym z innymi ludźmi, takimi, wiecie, no widzami zwykłymi. To jest fajne, to popieram, nie?
prove the authenticity of his spoiler in the end.
Fajnie, żeby więcej takich twórców było, nie?
Moving on to another important update. An official administrator of Mr. Boom announced in Discord that season 25
No, ten sezon 25. Tu macie, widzę, takie podsumowanie tych wszystkich rzeczy, które do tej pory się dowiedzieliśmy, więc taka... Macie tutaj to wszystko skondensowane, nie?
is set to release this weekend. Now for the cherry on top, this intriguing leak that you've probably already seen.
No i to jest to od Elita, nie?
At first glance, it appears to show just some corridor, but if you zoom in on this part of the image, you can spot glowing orange energy.
No.
This strongly resembles one of the mini
To nie gadajcie, że to będzie baza Astro, ty. O kurde.
Juggernaut's weapons. The color matches perfectly, and you can also see distinctive black lines along the edges
Czyli albo, słuchajcie, te mini Juggernauty, albo jacyś wysłannicy z Astro badają starą bazę Skibidi Toilet, albo to jest moment, jak ta mutantka przyniosła do bazy te części z Juggernauta, mini Juggernauta.
of the glowing area. If we look a little higher, we can also spot a camera on the ceiling, which suggests that this location might be a cameraman base.
To jest kamera.
It could even be
A ty rzeczywiście. Patrzcie, to jest mega. Czyli co, tu próbki tej broni przynieśli, czy coś? Bo to rzeczywiście wygląda jak ta kamera tutaj. Nie? Chociaż pamiętajcie, że kamery też były w bazie Skibidi Toilet, nie?
the same New Zealand base that the Skibidi Toilets recently infiltrated. Cameras on the ceiling were shown there multiple times before. For
A wiecie, co jeszcze jest fajne? Że jeżeli Boom rzeczywiście ma ten zespół ludzi, którzy mu pomagają, to teraz może jakieś sekrety i takie smaczki robić. To jest mega fajne, że może ukrywać coś w tych odcinkach, jakieś, co będziemy musieli rozszyfrować. Tak jak robi to Poppy Playtime, to też jest fajne, nie? Albo jak będziemy czekać na odcinek, to będą jakieś takie podpowiedzi. Fajne to będzie, takie sekrety, nie? To by było coś.
example, in the final scene of episode 70, where they were clearly visible.
No dobra, ale on nie bierze pod uwagę, że kamery też były w bazie Skibidi. Widzimy to chociażby w odcinku, gdzie tak znienacka zaatakował ten mutant, taki zombie Skibidi Toilet. Pamiętacie, to tak skoczył z góry i potem była ta chyba ten motyw z Michael Jacksonem, nie?
However, there are two major twists in this theory. First, even if I'm right, and this glowing energy really does belong to an Astro weapon, there's a high chance it doesn't belong to the Astro toilets. Instead, it could be in the possession of someone from
No, albo to może być Skibidi Toilet zwykły, nie? Co i chodzi po tej bazie.
the Alliance. For example, it might be Skibidi Woman, who, as we know from episode
Może zobaczymy w tym, słuchajcie, sezonie scenę, gdzie ci ludzie, którzy zostali uratowani przez kamery, zaczną się zamieniać w Skibidi Toilet, bo przyjdą tam ci i zaczną te śpiewki swoje i tak dalej i się zamienią ci ludzie.
75, stole this weapon from a mini juggernaut.
Nie? To tak może być.
In episode 77, we've already seen her using these weapons mounted on her shoulders. It's also worth noting that similar weapons have been used by other members of the Skibidi Toilets army, such as Skibidi Sigma Boy, Skibidi Strider, and even their leader G Toilet. Interestingly, it's even possible that the weapon belongs to a regular cameraman. In the most recent
Chociaż też to z bliska to też wygląda jak jakby komputer, nie?
detective short, we see a cameraman happily pushing this weapon on a cart. This suggests that when the Skibidi Toilets approached the Alliance, they might have handed over not just rescued agents, but also some of their advanced technology
No, tu też widzieć. No właśnie, już o tym mówiłem, słuchajcie, pamiętacie? Że ten właśnie jak była scena, ten shorcik z tym agentem, to rzeczywiście tam to wyłapałem i też mówiłem, że to się może dziać właśnie w tym momencie, że wpakują się do tej bazy Skibidi Toilet, nie?
specific weapon samples. Second, it's possible that this corridor isn't part of the cameraman's base at all. Instead, it could be a location within Alpha Hills.
No właśnie.
This theory is supported by the fact that Alpha Hills also had cameras,
O, to jest to? Tak, no właśnie, no to mówi o tym, to dobrze, że to zauważył. Jest okej.
as shown in scenes where the lucky cameraman displayed live feeds from cameras on his tablet.
Tak.
Maybe a special team of agents infiltrated Alpha Hills to gather intel
No i to też by było ciekawe, bo pamiętajcie, ja też nie wiem, czy macie taką dobrą pamięć, ale mówiłem o tym, że to by było głupota, gdyby kamery i detektyw nie poszedł tam do tej bazy Skibidi Toilet, bo w tej bazie na bank są kamery i zapisały się te wszystkie rzeczy, co tam się działo. No chyba że sekretny agent to zhakował, bo on był tam moment, że przecież było to zielone światełko, zielona energia przy tym memie z tym serialem, Boże, Jezus, z Heisenbergiem, nie? Więc tam był motyw. Dla mnie, jakbym był detektywem, to oczywiście, że poszedłbym na miejsce zbrodni w cudzysłowie, nie? I zbadał tam to wszystko.
and figure out how the Toilets are using the captured laboratory.
Ciekawe, czy w ogóle Astro Toalety wykorzystają tą starą bazę. Ta baza nie została jakoś mega zniszczona, więc tam dalej mógłby ktoś być w tej bazie Skibidi. Nie wiemy, jakie tam są jeszcze sekrety, nie?
If you take a closer look at the atmosphere of this frame, it becomes clear that Mr. Boom wanted to create a thriller-like setting where something unexpected could happen at any moment.
Takie horrorowa atmosfera, nie?
It's very reminiscent of the elevator scene from episode 70. First, there's an explosion, then a cameraman shows up, only for us to realize it's a dead kamikaze cameraman, followed by a Skibidi toilet wearing an acid mask.
Tak, no.
And then, of course, the cameraman wakes up and falls down together with it. There's a possibility that Mr. Boom intentionally emphasized the weapon to mislead us, grab the audience's attention, and then twist the plot in an unexpected direction.
No może tak być, tak jak on mówi, że ten twist, plot twist tu się może wydarzyć, że Boom wielokrotnie robił tak, że myśleliśmy, że coś się wydarzy, a to zupełnie co innego było, nie?
For example, the cameraman might mistake someone as an enemy because of this weapon and destroy them, only to later realize it was an ally from the Alliance. This could set up a new storyline where the cameraman is either blamed for the incident or struggles with guilt himself. Another interesting detail, take note of the POV cameraman's placement. He's pressed against the right wall, rather than walking down the center of the corridor.
No właśnie, czyli to wiecie, co to wskazuje? Że czuje się jakby niepewnie tutaj. Jak ktoś idzie przy ścianie, to wiecie, no idzie tak bezpiecznie, jakby coś mu zagrażało, jakby był niepewny, jakby się czegoś bał, nie? Tak to może sugerować.
This might indicate that he suspects danger and is trying
No właśnie, no on tutaj to mówi. Ja nie oglądałem tego filmu, nie?
to stay hidden.
No to można tak interpretować, nie?
The ceiling-mounted camera pointed at him also suggests that he's
No to jest ciekawe, tak, że jakby rzeczywiście, że byłby obserwowany, nie? Bo ta kamera centralnie na niego. Jestem pewny, że ona może się poruszać, nie?
either being watched or searched for. However, there's one final twist to consider. What if this shot is actually taken from a third-person perspective and isn't a classic POV spoiler at all?
No może też tak być, nie? Bo pamiętam, że było to przeciek z tym. Myśmy myśleli, że to było perspektywa Tytana, a to się okazało, że to był przeciek z perspektywy UFO.
I think I'll stop here, or I could keep talking about this leak for hours.
Pamiętacie, nie?
As for this other spoiler, it's pretty clear that this scene will take place chronologically sometime during episode 77, in a location where G-Toilet and Juggernaut arrive.
No to jest walka z G-Manem, nie? Tak.
This directly hints
Jestem ciekaw, jak G-Man zareaguje na to, że Tytan TV Man został przejęty. G-Man mógł się z tego spodziewać, nie? W sensie, że jakiś tytan... Mogą Astro planować coś takiego. Ciekawe, czy on coś zaplanuje. Jestem pewien, że pułapkę ma na G-Mana, na Juggernauta. To jestem pewien, nie? Bo on go...
G-Man go specjalnie zaprowadził w tamto miejsce, nie? Specjalnie to jest zrobione, więc jestem pewny, że on jest przygotowany, G-Man, na coś. Natomiast jestem też przeświadczony, że on wie, że Astro mają takie umiejętności, że mogą kontrolować i jestem pewien, że on wie, że jakiś... I brał pod uwagę to, że jakiś tytan zostanie przejęty. I nie wiem, czy czasem tego tytana TV Mana nie wziął na pożarcie, nie? Specjalnie. Jakby po coś. Nie wiemy jeszcze po co, nie?
Of their fight. However, it's still unclear whether this shot belongs to season 25
A najlepsze to by było, jakby Tytan TV Man nie był kontrolowany, tylko on by udawał to, że jest kontrolowany. To by było dopiero. Bo jak wiecie, tam Iron miał tą teorię, że G-Man wystrzelił ten zielony promień w Tytana TV Mana i może ten promień zielony agenta go w jakiś sposób, wiecie, ochroni przed tym.
or episode 78, because as a reminder, episode 78 is being developed simultaneously with season 25 by different animators
A to też, no też o tym mówiłem, kurde, no. Pamiętacie, też mówiłem, że być może jest tak, że szybko dostaniemy 78, albo on będzie połączony z tym sezonem, no bo oni jakby równolegle, była informacja, że oni to właśnie równolegle robią.
from Mr. Boom's team. It's obvious we shouldn't expect just a simple fight. There's a high chance we'll see some kind of plot twist. By the way, I even made a fan animation on this topic.
No.
It's our first animation, and if you haven't seen it yet, I highly recommend
Widziałem tą animację, bardzo fajna, jak na pierwszy raz kozacko wygląda.
checking it out. You all liked it so much that we decided to finish it, and part 2 is already in the works.
Oglądaliśmy to.
So make sure to subscribe to the channel so you don't
Uuu. No to jest chyba jeden z popularniejszych filmów w ogóle u niego, nie? No, milion wyświetleń. Także kurde, no on by był głupi, by byli, jakby tego nie robili, nie?
miss it.
Tych animacji.
On top of that, there's a bonus video coming up with a global theory about
I ta animacja jest naprawdę ładnie zrobiona. To nie jest jakieś takie, wiecie, amatorsko, że ktoś dopiero zaczyna.
the Secret Agent. I've been trying to write it for a month now, but its release keeps getting delayed as I keep adding more about the Secret Agent.
Nie, co?
That, there's a bonus video coming up with a global theory about the Secret Agent. I've been trying to write it for a month now, but
Okej, to może być ciekawe, co on tam powie, nie?
its release keeps getting delayed as I keep adding more and more details. I'm trying to trim it
W ogóle, słuchajcie, tak mi się... Jeżeli ktoś mi zarzuci, że ja nie reaguję na te filmy, a ja cały czas coś mówię, rozmawiam o tym i tak dalej, no to serio, ja nie wiem, tak na wyrost mnie krytykują. Ten film ma 8 i 35 minut, który oglądamy, a teraz jest 15 już z tego, słuchajcie.
down so it doesn't get too long. I also promised to regularly highlight the most interesting comments from You, and today I want to feature a comment from PRF. As you know, in my interview, Boom mentioned that the TV Men Base's teleportation technology was inspired by the movie Howl's Moving Castle
Tak. Nie oglądałem tego anime, ale podobno jest całkiem niezłe.
and the teleportation system of the castle itself. However, at the time, I hadn't seen the movie and wasn't familiar with it, so I couldn't discuss this topic in more depth.
Obejrzał ten film?
PRF not only provided some text, but also shared two screenshots.
A jest to.
The first shows a circle with four different colors, which, as we know, play a significant role.
O.
The second shows an illustration of the places these doors lead to. This comment turned out to be a great addition to the information, and honestly, <coughs> I didn't realize that this movie had such a similar device to what Mr. Boom implemented. It's yet another example of his love for this film. Thanks to this comment, I have to admit, I now really want to watch the movie. Based on the reviews and the fact that it's by Hayao Miyazaki, I think it's a solid choice for some downtime. One last thing. I know some of my viewers live in Los Angeles,
O, Los Angeles, a ten pożar, straszna tragedia. Ale podobno, że tam gdzieś tam słyszałem informację, ja też jakoś siedzę w tym, ludzie zaczynają obwiniać, czy tam jedna z tych ugrupowań, że naprawdę ci ludzie, co pełnili tam funkcje wysokostrażackie, nie zajmowali się tym, co powinni. No ale też słuchajcie, susze, wiatr, to wszystko się spotęgowało, ale też myślę, że dużo winy ludzkiej w tym wszystkim jest. No to jest niesamowita tragedia i to dla roślinności, i to dla zwierząt, i to dla ludzi, dobytki ludzi, bo tam ja już nie mówię o gwiazdach Hollywood, bo one mają tyle pieniędzy, że sobie, wiecie, to dla nich to nie jest aż taka tragedia, ale zwykli ludzie, którzy tam mieszkają, no to jest to coś strasznego, naprawdę.
like I do. So I want to give you a heads up. There are some really bad wildfires here right now. As I write this script, the situation is genuinely tough.
No.
Please stay safe. Take care of yourselves and your loved ones.
No jest to straszne.
Personally, I'm fine. Don't worry. Thankfully, my street wasn't affected. But of course, the smoke, smog, and
On mieszka w Los Angeles? Wow. Nieźle. No ale cóż, no widzicie, jest jak jest. W ogóle, teraz już wracając do tego tematu, chcę wam coś jeszcze powiedzieć na koniec.
the devastation affecting so many
Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału Brot TV, który stał się teraz kanałem i dla młodszych, i dla starszych. Tutaj znajdziecie różnego rodzaju gierki, no i będą oczywiście oznaczane. Jak widzicie, grałem wczoraj z gierki w Angry Birdsy, to jest od 3 lat. Mieliśmy Yet Another Zombie Survivors od 16, mieliśmy też Lego Horizon Adventure od 7 lat. Bardzo serdecznie was zapraszam do subskrybowania. Zostawię ten jakby w przypiętym komentarzu link do kanału. Jeżeli chcecie, to oczywiście was serdecznie do tego zachęcam. Jestem też bardzo tu aktywny na społeczności, słuchajcie. Oj, co jest? Coś się zepsuło.
Czekajcie, społeczność. O, no. Jestem też bardzo aktywny, tutaj dużo, dużo piszę fajnych rzeczy. Słuchajcie, tak się podzielę z wami czymś. No, wczoraj wróciłem jakby do nagrywania gier, no i udało mi się zrobić 4 osiągnięcia z tej gry Yet Another Zombie Survivors i jedno z LEGO Horizon, także cieszę się tym. No jest tutaj, chcę aktywizować ten kanał, żeby był aktywniejszy, no i teraz wleciał w ogóle odcineczek, słuchajcie, więc całkiem nieźle. No, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia.